Jest to pojazd zrobiony dla uczczenia właśnie Hoene Wrońskiego, który był wynalazcą koła, bo istotą pojazdu jest koło, które na skutek podzielenia go na dwie części umożliwia wspomaganie grawitacyjnej jazdy pojazdu. Czyli ciężar człowieka pomaga jechać w tym sposób, że napędza i pozwala pokonać opory toczenia na gruncie. Natomiast rowerzysta, który pedałuje, używa tylko siły, żeby jechać po gładkich kółeczkach wewnętrznych wewnątrz koła. To jest mniej więcej, tak jak dzisiaj liczę, sześć razy mniejszy wysiłek. sto osiemdziesiąt lat leżało to w Bibliotece Kórnickiej Polskiej Akademii Nauk. Nikogo to nie interesowało, ponieważ no, w pewnym sensie przyczynił się do tego Wroński, który nie powiedział, dlaczego i jak to będzie się jeździło lżej. Natomiast jak każdy patrzył na to koło, to było bardziej skomplikowane niż zwykłe koło. W związku z tym, po co sobie komplikować życie, jak można na zwykłym kole jeździć? Ale o, jasno napisał, będzie się lżej jeździć, że w przyszłości pojazdy nie będą napędzane silnikami parowymi, jak wtedy były jedyne, tylko każdy własnymi mięśniami będzie napędzał swój pojazd. Nie będą potrzebne konie, nie będą potrzebne silniki. Ale dzięki temu, że jest to wspomaganie grawitacyjne, przy czym nie powiedział dlaczego, więc dopiero teraz zostało to odkryte. I w rocznicę, w pewnym sensie jego śmierci, w, odkry-, w rocznicę odkrycia prawa tworzenia powstał ten rower. Cała historia od, od zawsze prawie, że o Wrońskim mówiło się, że był wynalazcą prototypu czołgu. Tak był wielki, że wynalazł czołg, który jednak potem zapomniany został, ale Anglicy go odkryli ponownie sto lat później i tak dalej. Pojechałem do biblioteki w Wolsztynie patrzeć, jak ten czołg ma wyglądać. Miał wyglądać według pomysłu Wrońskiego. Patrzę, a tam jest takie koło. Czołgu to nie przypomina i jak wiadomo, czołg, żeby jechać, zużywa więcej energii, niż gdyby miał same koła. Natomiast to zużywa mniej energii, niż gdyby miał same koła. To jest całkowicie coś innego niż czołg, więc mylnie sądzono, że Wroński wymyślił czołg, a on wynalazł coś niesamowitego, więc w pewnym sensie nikt nie próbował szukać, ponieważ no jak czołg, a czołg wynaleźli Anglicy, to to nie ma się czym zajmować, to było, minęło, przeszłość.
Proto...
A to nie jest przeszłość, to jest przyszłość.
Prototyp, prototyp powstał, co dalej?
Dalej, jako naukowiec muszę go zbadać, wykazać, udowodnić, jakie są układy sił, jaka dynamika, jaka kinematyka tego pojazdu, żeby no, można było w literaturze naukowej znaleźć coś o tym pojeździe. Yy, bo gdyby się okazało, że to jest nietrafiony pomysł, no to też by był artykuł, że to jest głupi pomysł, niepotrzebny. A to teraz trzeba go udowodnić naukowo, jak jest. Natomiast kto podejmie się produkcji? Nie wiem. Dzisiaj rowerzyści mówią, że ponieważ rowery są tak dobre, że się im lekko jeździ, nie potrzebują żadnego wspomagania. Natomiast ci, którzy muszą ciągnąć ładunki na, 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 na wozach, na, ciągnąć samemu albo pedałując rowerem, co jest Indie, Chiny, Pakistan, Afryka cała, to dla nich jest to kwestia życia i śmierci. Lżej pracując będą wozić cięższe towary.
To jest oto rower. Niech pan weźmie oto rower, jedzie do silnik pan zobaczymy.